Czy wiedziałeś, jaka była pierwsza karta dodana do Clash Royale? Jeśli nie, to już ci powiem! Przyjacielu, na początku w Clash Royale były 42 karty, 14 epików, 14 rare i 14 commonów. 29 lutego został dodany update, w którym zostało dodane aż 6 kart do gry, w tym dwie legendarne i były to pierwsze legendarne karty w grze. Został dodany wtedy Royal Giant, który był niesamowicie OP i niesamowicie mocną kartą. Ja tego nie pamiętam, bo wtedy jeszcze nie grałem, tylko oglądałem na YouTubie, ale no wszystkie pogłoski i to, co sprawdzałem, mówi o tym, że Royal Giant wtedy to był istny potwór. Dodane także zostały trzy muszkieterki, które akurat wtedy nie były zbyt popularne, no bo kosztowały aż 9 eliksiru. Poza tym dwie epickie karty, czyli Dark Prince i Poison. Tutaj obie karty były często wtedy używane i były dość mocne. No i karty legendarne, czyli Princeska jako totalna rewolucja, bo była to karta, na którą ludzie nie wiedzieli za bardzo, jak grać na początku, no bo stawiasz kartę na most i twoja wieża jej w ogóle nie dosięga. No i został dodany także Ice Wizard, który przez to, że był legendarną kartą, miał na sobie taką aurę, że on jest legendarny, więc trzeba nim grać za wszelką cenę, jeśli tylko go mamy.